Jakby coś wypatrzył skubany.
Może żabę.
Albo mysz. Nie, chyba nie. Ty mysz złapał. Chyba. Słyszałeś?
No.
Dzień dobry wszystkim. Dziś będzie o bocianach białych. Niektóre z nich przez różne zdarzenia losowe zostają w Polsce lub przylatują za wcześnie z zimowisk i błąkają się potem po wiejskich zagrodach bądź po kuracji w azylach trafiają do zoo. Zimy nie znoszą najlepiej, a ten, którego widzimy, tak się skulił prawdopodobnie z zimna, że przypomina trochę świętego Mikołaja. Jak wiadomo, bociany od wieków cieszą się sympatią ludzi. Wierzono, że przynoszą dzieci, a ich gniazdo w obejściu oznacza szczęście dla gospodarzy. W Polsce mamy ich multum. Podobno co piąty bocian jest Polakiem. Dlatego mamy wie-, wiele wsi, które w nazwach mają nawiązanie do tego pięknego ptaka typu boćki czy bociany. Tymczasem bohater tego filmu potrafi być niezłym zakapiorem. Jak nie ma pożywienia w okolicy, to bez mrugnięcia okiem zabija lub zrzuca swoje młode. Na wielu filmikach w YouTube widać, jak bociany bezwzględnie rozprawiają się z kretem czy jaszczurką, nie oszczędzają też łąkowych pisklaków. A tam, gdzie są susły, bociany sprytnie czatują za wyjściem wydrążonego pod kątem korytarza nory i często zanim ten spory gryzoń się zorientuje, dostaje cios silnym bocianim dziobem. Tutaj akurat widzimy bociana, który pod koniec marca brodzi po łące nad Narewką w Białowieży i szuka żab. Chociaż od razu wyjaśnię, że większość, zdecydowana większość scenek do tego filmiku, w tym wszystkie z gniazda, czy prawie wszystkie z polowania, nakręciłem jednak pod bydgoskim Fordonem w Strzelcach. Wracając jednak do tego, co bociek robi, często określamy te piękne ptaki mianem żabojadów, jednak tak naprawdę bardziej typowa dla bociana jest pierwsza scena tego filmiku. Bocian jest wszystkożerny, zdradza pewne cechy oportunisty, dlatego potrafi się dostosować do otoczenia i tego, co jest dostępne. Jednak zdecydowanie najczęściej poluje na owady, a w okresie masowego pojawienia gryzoni na myszy, norniki i tak dalej. I to pewnie właśnie one połączyły go z człowiekiem nicią sympatii i zrozumienia. Jak?
Myślę, że mogło chodzić o to, że nie każdy gospodarz miał kota, dlatego cieszył się, kiedy na jego polu grasował latający myszojad, który dodatkowo pałaszuje ogromne ilości insektów. Z drugiej strony ziarno przyciąga myszy i bociany niedaleko obejścia czy na polu mają pokarmu pod dostatkiem. Zwłaszcza podczas koszenia do ich żołądka trafia nie tylko ziarno czy jakieś odpady roślinne, ale i uszkodzone maszynami rolniczymi stworzenia. Ponadto dochodzi kwestia bezpieczeństwa, na przykład duże szponiaste drapieżniki typu orzeł przedni czy bielik no, raczej nie przepadają za polowaniem w obrębie gospodarstw czy obejść i to <laughs> delikatnie rzecz ujmując. Klekotanie i dziwne wygibasy nie są tylko elementem ceremoniału powitalnego u bocianów. Czasem pewnie wyrażają radość, czasem informują inne bociany o położeniu, a pewnie nieraz stanowią też ostrzeżenie. Chociaż przyznam też szczerze, że nie jestem specem od psychoanalizy bocianów i nie mam pojęcia, co główny gwiazdor tego występu, który widzieliśmy przed chwilą, miał na myśli.
Kiedy zabraknie konkretów w stylu myszy i żab, bociany przestawiają się na owady, za co też łapią plusa u rolników. Jednak jak widać z daleka, łapanie małych insektów przez dużego ptaka wygląda trochę dziwacznie, jakby bociek połykał samo powietrze. Tutaj widzimy, że bociek, aby nie wrócić z niczym, przytachał do gniazda kępę jakiegoś siana czy zielska, w którym chyba są owady. Jednak wygląda na to, jakby młode nie były zachwycone i oczekiwały od rodzica czegoś bardziej konkretnego. W końcu dorosły bocian lub po prostu głód sprawiły, że boćki zmieniły swoje podejście.